Cześć wszystkim. Dzisiaj bierzemy pod lupę genezę powstania nazwy miasta Gorlice, także zapraszam do oglądania. Według jednej z legend nazwa miasta Gorlice wywodzi się od słowa gorliwość. Mówi się, że w dawnych czasach na tym terenie żyła grupa ludzi, którzy byli bardzo gorliwi w wierzeniach i obrzędach. Ich gorliwość została zauważona przez innych mieszkańców okolicznych wsi, którzy zaczęli nazywać ich osadę Gorlicami. Nazwa ta wkrótce stała się przymiotnikiem dla wszystkich mieszkańców całego regionu, aż ostatecznie została nadana miastu. Inna legenda sugeruje, że nazwa Gorlice pochodzi od staropolskiego słowa gór, oznaczającego górkę. Miasto rozwinęło się na wzgórzach i pagórkach, co mogło być inspiracją do nadania mu takiej nazwy. Nie ma pewności co do prawdziwej genezy nazwy miasta Gorlice, ale te interesujące legendy mogą rzucić trochę światła na temat tego, skąd ona mogła się wziąć. Skąd